Okej, dzisiaj porozmawiajmy o Polsce i z czego jesteśmy dumni jako Polacy. Ze mną są Dominik, Konrad, Asia i Ola, którzy pomogą mi przejść przez to i razem wspólnie zastanowimy się nad tematem naszej dzisiejszej rozmowy. Oddaję Ci głos, Dominik.
Myślę, że warto rozpocząć od polskiej kuchni.
Pewnie, że tak. Polska kuchnia jest bardzo różnorodna. Bigos, schabowy, pierogi.
A coś ze świętami? Co z folklorem?
Polski folklor? Oczywiście, jak najbardziej.
Czyli zostajemy przy muzyce. Możemy być dumni chyba z Chopina, bo to jest w ogóle niezaprzeczalne. Ale mamy też fajnych młodych kompozytorów, jak na przykład Radzimir Dębski. Kojarzycie go, nie?
Tak, tak.
No tak, to ten, który zrobił remix do Beyoncé.
Tak, tak, dał radę.
Zrobiliśmy też ankietę. Teraz y, przeczytam wam, co na ten temat sądzi Janek. Powinniśmy być dumni z Jana Pawła drugiego. Niewątpliwie papież jest ważną osobistością w Kościele. Wojtyła trzymał poziom Polaków, a kiedy zatrzymał, zaczynał swój pontyfikat, Polska jeszcze była komunistycznym państwem. To teraz przejdźmy do sportu może, co? Polska wygrała chyba w siedemdziesiątym czwartym w Meksyku, no nie? Siatkówka.
Tak, tak.
Polska dwa tysiące czternaście. Nasza reprezentacja zapisała się wielkimi literami w historii światowej siatkówki.
No tak, ale nie zapominajmy o szczypiornistach y, czy też skoczkach.
Teraz już wszyscy na świecie wiedzą, że Polacy będą walczyć do końca.
To zostawiamy sportowców, idziemy do pięknych kobiet.
O, mój temat. Długie nogi Ani Rubik, uśmiech uroczy Joanny Krupy. Ania, częstochowska krew. Ale nie tylko w mediach można spotkać piękne kobiety.
Wystarczy tylko wejść do Norwida. W końcu Polki to najpiękniejsze kobiety na świecie.
Dobra, dobra, a co z facetami, bo
Również cudowni, utalentowani, jak na przykład reżyser Idy Paweł Pawlikowski albo najpiękniejszy z pięknych.
No, czyli Rafał Maślak.
podsumujmy to. Możemy być dumni z bycia Polakami. Na tym kończymy na dzisiaj. Trzymajcie się, a teraz mała niespodzianka.
Cześć, tu Rafał Maślak, Mister Polski dwa tysiące czternaście. Chciałbym gorąco pozdrowić Liceum Ogólnokształcące numer dziewięć w Częstochowie. Trzymajcie się serdecznie, pa!